Niedziela na serio. Słowo Boże dla narzeczonych, małżeństw i rodzin. Prowadzi i zaprasza ksiądz Maciej Dalibor, salwatorianin.
Szczęść Boże, moi drodzy, witajcie w kolejną niedzielę na serio. Piękne jest to, jak ludzie potrafią się nawzajem słuchać, jak potrafią słyszeć innych ludzi i iść też za tym, co słyszą, iść też za dobrymi natchnieniami. Dlaczego o tym mówię? Chcę podziękować Oli, która słysząc, że mówię o tapecie na telefon, którą można wrzucić sobie właśnie i ustawić na tydzień z cytatem naszym, przygotowała nowy format naszej niedzielnej grafiki po to, żeby lepiej on dopasowywał się do telefonów. Także Olu, bardzo dziękuję i polecam, aby już od tego tygodnia w taki bardziej profesjonalny sposób z tego korzystać i po prostu sobie tę tapetę, jeśli chcecie oczywiście, z cytatem wyostrzonym przez nas z niedzielnej liturgii słowa wziąć, ustawić. Święty Łukasz, bo jego Ewangelię ciągle jeszcze czytamy w tym roku liturgicznym, podając nam słowa Jezusa skierowane do wdzięcznego Samarytanina, to tydzień temu, przenosi naszą uwagę od razu na pytanie faryzeuszów dotyczące przyjścia Królestwa Bożego. To jest to, co dzieje się po tym zeszłotygodniowym fragmencie. Mogli być oni żywo zainteresowani tym tematem, gdyż jedną z oznak nadejścia tego Królestwa, Królestwa Bożego, miały być uzdrowienia dokonywane przez Mesjasza. Stają więc faryzeusze w obliczu możliwości przyjęcia Jezusa jako tego, który ogłasza Królestwo, który jest zapowiedzianym Mesjaszem. Stają faryzeusze w obliczu możliwości przyjęcia Jezusa jako tego, na którego czekają. Stają w obliczu możliwości rozpoznania w Jezusie oczekiwanego przez siebie Mesjasza. Czyli stają w obliczu możliwości spełnienia swoich największych pragnień. Bo największym pragnieniem Izraelitów było, aby przyszedł Mesjasz. W życiu ciągle stajemy przed podobnymi możliwościami. Każdy dzień, zdarzenie, każda relacja, zwłaszcza ta małżeńska, jest możliwością, by rozpoznać Jezusa jako swojego Mesjasza, jako swojego Zbawiciela, jako tego, który przychodzi spełnić, wypełnić największe moje życiowe pragnienia.
Każdy dzień, zdarzenie, relacja jest możliwością, by opowiedzieć się za Jezusem, by uwierzyć Mu, by pójść za Nim, by powierzyć się Jemu. Każdego dnia Jezus chce powiedzieć każdemu z nas: wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Czyli chce Jezus każdego dnia informować mnie, przypominać, że dostrzegając Jego działanie w moim życiu, wykazując się wdzięcznością, wchodząc z Nim w bliskość, On sprawia, że ja wstaję. Wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. On sprawia, że ja wstaję, to znaczy, że ja jestem zwycięzcą, ale zwycięzcą na wzór Jezusa, zwycięzcy śmierci. Zwracałem na to uwagę tydzień temu, że to słowo wstań, ono wskazuje na zmartwychwstanie. Ale on mówi, wejdź w przestrzeń zmartwychwstania do tego uzdrowionego Samarytanina, do tego wdzięcznego Samarytanina. Stań się, jak i ja zmartwychwstałem. Czytamy to z perspektywy wiary. Oczywiście wtedy, kiedy Jezus wypowiadał historycznie te słowa do tamtego człowieka, jeszcze zmartwychwstałym nie był. Więc Jezus, powtórzę, ważne to jest. Każdego dnia chce mi mówić: wstań, bądź zwycięzcą. Bądź zwycięzcą na mój wzór, tak jak i ja. Wejdź w przestrzeń mojego zwycięstwa, tego najważniejszego, najbardziej potrzebnego zwycięstwa. Zwycięstwa nad grzechem, nad śmiercią, nad piekłem, nad szatanem, nad wszystkim tym, co złe, nad wszystkim tym, co rozwala życie, co rozwala ciebie, co nie pozwala ci się cieszyć pełnią życia. Możesz to zwyciężać. Wstań. My czasem chcemy być zwycięzcami, ale na własny wzór, nie na wzór Jezusa. Na wzór tego, by było nie tyle zgodnie z prawdą, ale zgodnie z moim widzimisię. By było nie tyle w stronę rozwoju. To pokazuje tak naprawdę niezwykle ograniczoną moją perspektywę, moje jakieś zaciemnienie, jakieś takie zacietrzewienie się na tym moim widzimisię. To jest to, na czym zakręcił się Lucyfer, niosący światło. Mógł nieść światło, którym jest Bóg. I zakręcił się na tym, na swoim widzimisię, że nie chce tak, że chce po swojemu, że Bóg nie chce dla mnie dobra, że nie chce Mu służyć.
I stało się z nim to, co się stało. I kiedy my nie idziemy w tę stronę, aby być zwycięzcami na wzór Jezusa, czyli zwycięzcami w zgodzie z prawdą, zwycięzcami w tym, co prawdziwie służy życiu, a nie mojemu widzimisię. Nie tyle mojemu komfortowi, ile mojemu zbawieniu. Kiedy nie idziemy w tę stronę, to idziemy w stronę złego, w stronę rozwalania, w stronę pomniejszania życia, w stronę rozwalania samych siebie, rozwalania też małżeństw, rodzin, życia w ogóle. Każdego dnia Jezus mówi mi: wstań. Spróbujmy to też powiązać z tym momentem, kiedy budzimy się i kiedy rzeczywiście fizycznie też wstajemy z łóżka. Jezus też historycznie mówił do tego człowieka, który padł przed nim na kolana, wstań, po to, żeby fizycznie wstał, ale zawarł w tym fizycznym wstaniu tę prawdę o zmartwychwstaniu, o powstaniu do życia, do dobra, do miłości, do dzielenia się, do służenia, do przyjęcia służby i służenia dalej. Więc kiedy codziennie rano wstajesz z łóżka, to usłysz to Jezusowe: wstań, idź, idź w dzień i czyń dobro. Mogę wstać i mogę iść działać dla dobra. Podobnie jak przywołany przeze mnie tydzień temu święty Józef, który usłyszał to samo idź w kontekście zaopiekowania się swoją rodziną. Słyszy święty Józef: idź, to znaczy służ swojej rodzinie, służ Maryi, twojej żonie, służ dziecięciu. Dostrzegaj ich potrzeby i im zaradzaj. A gdy będą one szczególnie trudne, wymagające, to ja pomogę ci je dostrzec, ja twój Bóg, ja powiem ci o nich, ja podpowiem, co masz robić, jakie swoje talenty masz wykorzystać. Wstań i idź. Idź i czyń dobro. Idź i kochaj swoją rodzinę. Służ jej. Służ jej życiu, jej rozwojowi, a nie twojemu widzimisię, że mi się chce to czy tamto. Ale czy to, że tobie się chce to czy tamto, czy to służy twojej rodzinie? Czy to służy jej rozwojowi? Czy to służy zbliżaniu się twojej żony, waszych dzieci, twojego męża, waszych dzieci do świętości, do nieba, do Boga?
By to wstań, idź, usłyszeć i przyjąć, to trzeba odkryć, że jestem chorym, że potrzebuję uzdrowiciela. A to pokorne przyznanie się, że nie jestem idealny, jest trudne. Właśnie o to chodzi. Przyznać się przed sobą, że nie jestem idealny, że są we mnie takie przestrzenie, które są niedopracowane, które są przeze mnie zapuszczone. I to przyznanie się nie jest proste. By się przyznać do słabości, pomyłki, porażki, to naprawdę potrzeba dużej odwagi. Dużo łatwiej jest udawać. Udawać, że tego nie ma, że to się nie dzieje, że to się nie wydarza. Ale zdajemy sobie doskonale sprawę, że to jest jak postawa dziecka, które udaje, że nic się nie stało. Stłukło talerz, pozamiata, wyrzuci, być może za okno i udaje, że nic się nie stało. A kiedy jest pytane przez rodziców, co się stało, co się dzieje? Nic. My też jako dorośli czasem się tak zachowujemy. Wszystko w porządku. Nie mam sobie nic do zarzucenia. Nie mam nic do przepracowywania. Nie potrzebuję się niczym zajmować. A skąd te trudności w twoim życiu, w twojej rodzinie? To przez nią. To przez niego. To przez te dzieci. To przez sąsiada. Szefa w pracy. Może czasem warto usłyszeć, czy spróbować zaryzykować i zacząć się zastanawiać, a może to przeze mnie? A może to ja mam jeszcze nad czym popracować? A może to ja potrzebuję zrobić taki czy inny ruch? Oczywiście łatwo jest to usłyszeć w perspektywie znowu tego drugiego. A tu chodzi o mnie. Bo Jezus nie mówi ci, idź i powiedz jej, żeby wstała. Jezus nie mówi ci, idź i powiedz mu, żeby wstał. Jezus mówi ci, wstań, idź. I kiedy ty wstaniesz i idziesz, i jesteś z Nim w kontakcie i przyjmujesz Jego służbę, to On istotnie może ci powiedzieć, powiedz mu, żeby wstał. Albo nawet prawdziwiej, pomóż mu wstać.
Odpowiedź Jezusa na pytanie faryzeuszów, to które wspomniałem wyżej wcześniej, na to pytanie o Królestwo Boże, skutkuje pytaniem zadanym przez uczniów Jezusa. Izraelskie elity pytają o czas przyjścia Królestwa, a uczniowie pytają o miejsce. Tamci pytają kiedy, a uczniowie gdzie to się stanie. Jezus znów odpowiada i mówi o trudach, najpierw o swoim cierpieniu, zapowiadając mękę, śmierć, zmartwychwstanie, ale potem mówi też o tym, co czeka ludzi. Zobaczcie sobie, to jest 17 rozdział, wersety od 20 do 37. To, co jest między zeszłotygodniowym fragmentem Ewangelii, a tym dzisiejszym. I mówi też Jezus o tym, i to już jest nasz dzisiejszy fragment Ewangelii, mówi o tym, co ma się stać pomocą dla ludzi wszystkich czasów. W końcu stawia Jezus pytanie, na które nie zostaje udzielona odpowiedź. To pytanie znajduje się w ostatnim zdaniu naszej dzisiejszej Ewangelii. Posłuchajmy. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 18, wersety od 1 do 8. Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. W pewnym mieście żył sędzia, który Boga się nie bał i nie liczył się z ludźmi. W tym samym mieście żyła wdowa, która przychodziła do niego z prośbą: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Przez pewien czas nie chciał, lecz potem rzekł do siebie: chociaż Boga się nie boję, ani z ludźmi się nie liczę, to jednak, ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie nachodziła mnie bez końca i nie zadręczała mnie. I Pan dodał: słuchajcie, co mówi ten niesprawiedliwy sędzia. A Bóg? Czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego? I czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Sprawa wiary towarzyszyła nam mocno 2 tygodnie temu. Wtedy to apostołowie prosili Jezusa: przymnóż nam wiary. Wtedy ta prośba pojawiła się również w kontekście opisywanych przez Jezusa trudności. Ale tutaj, kiedy Jezus opisuje trudności, sam podnosi kwestię wiary. Sam, jakoś prowokując nas do zastanowienia się nad tym, pyta, czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie?
To pytanie Jezusa w pierwszym rzędzie tyczy się Jego powtórnego przyjścia na świat. Ale przeczytajmy je też w perspektywie naszej codzienności. On przychodzi do nas każdego dnia, pytając o to, czy zastanie mnie wierzącym, czyli otwartym na Jego bliskość, szukającym Jego obecności. Czy zastanie mnie takim, kiedy nawiedzi mnie o poranku, budząc mnie ze snu i połączmy to, mówiąc mi: wstań, idź, czyń dobro. Czy ja wtedy okażę się wierzącym, czyli przyjmującym to przesłanie, to zadanie? Czy On, Bóg mój, spotka mnie wierzącym, kiedy jestem w pracy, gdy jadę samochodem, gdy przechodzę przez ulicę? Czy pozostanę otwartym na Niego, gdy będę robił zakupy, czytał książkę, spotykał się ze znajomymi? Czy będzie we mnie miejsce dla Jezusa, gdy się zdenerwuję? Gdy coś zdarzy się nie po mojej myśli? Gdy na kimś się zawiodę? Czy we wszelakich życiowych sytuacjach będę wierzącym? Czy będę? Tego nie wiem. Mogę chcieć być. I to ważne, by odpowiedzieć sobie na to w tej kategorii. Czy chcę być wierzącym w każdej życiowej sytuacji? Ale nie mniej ważne jest to, czy jestem, a także czy byłem. To jest dobry punkt do codziennego rachunku sumienia. Idąc wydarzenie po wydarzeniu, godzina po godzinie, pytać, czy w tym, co się działo, szukałem bliskości Jezusa, Jego pomocy, czy byłem w tej godzinie i w każdej kolejnej wierzącym? Czy chciałem być zwycięzcą według Jezusa? Tym bardziej we wszelkich małżeńskich kłótniach, nieporozumieniach. Czy szukam w tym Jezusa? Czy chcę w tych niesnaskach być zwycięzcą na wzór Jezusa, czyli tym szukającym dobra? Dobra to znaczy rozwoju waszej miłości, a nie tego, co ci się widzi jako dobre dla ciebie. Postawa, która kształtuje w nas człowieka wierzącego, to modlitwa. Dlatego Jezus mówi dziś właśnie o niej. Opowiedział swoim uczniom przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać.
Zawsze się modlić to być w łączności ze Zbawicielem. Te dwie rzeczywistości, wiara i modlitwa, są bardzo blisko siebie. One wzajemnie się budują. Wiara jako bliskość z Bogiem, modlitwa jako praktykowanie tej bliskości, jako rozmowa z Nim. Wiara jako posłuszeństwo Bogu, modlitwa jako słuchanie Go. Liturgia Słowa daje nam dzisiaj obraz modlitwy mężczyzny w pierwszym czytaniu Mojżesza i kobiety w Ewangelii, wdowy. I mężczyzna, i kobieta. Człowiek po prostu ma się modlić, ma szukać tej bliskości ze Zbawicielem. Mojżesz modli się wytrwale, to go kosztuje. Jest ojcem tego narodu, można tak powiedzieć. On ten naród w imieniu Boga prowadzi. To jest bardzo prosta analogia do bycia ojcem w rodzinach. Mojżesza ta modlitwa kosztuje. On ponosi jej trud, ale dzięki temu trudowi, tej jego modlitwie, jego naród, powiedzmy tak, jego dzieci zwyciężają walkę. Czy ty jako mąż, jako ojciec modlisz się? Modlisz się za twoją żonę, za wasze małżeństwo, za siebie, za wasze dzieci? Czy ponosisz trud tej modlitwy? Czy jesteś w stanie trzymać te wzniesione ręce w górę? Wcale nie jest to takie proste. Wcale to nie jest takie komfortowe. Doskonale wiedzą o tym ci, którzy wieszają firanki w domu. Trzymać te ręce w górze, łapać te żabki, zapinać tę firankę. To męczące, nieprzyjemne. I tu chodzi o coś jeszcze więcej. Czy nauczyłeś się, będąc mężem, ojcem, ponosić trud i w jakiejś mierze być może nawet kochać ten trud, ten wysiłek? Bo to jest trud dla waszego małżeństwa, dla twojej żony, dla waszych dzieci. Masz go ponosić. Na to się zdecydowałeś. To powiedziałeś, składając małżeńską przysięgę. To powiedziałeś, przynosząc swoje dzieci do chrztu, że będziesz się troszczył, będziesz się opiekował. W tym, co piękne, dobre, co sprawia ci radość, ale też w tym, co trudne, co od ciebie wymaga. Robisz tak? Umiesz tak robić? Chcesz tak robić?
I modlitwa kobiety z dzisiejszej Ewangelii. Pokorna, wytrwała, stała. Masz się też modlić za twego męża, za siebie, za wasze małżeństwo, za wasze dzieci. Wytrwale, ciągle. To też nie jest proste. To też czasem wiąże się, tutaj w Ewangelii mamy do czynienia z wdową, trochę inna sytuacja. Ale ona przychodzi i prosi. Przyznaje się do tego, że nie ma, że nie potrafi, że jest jej ciężko. Mówi o tym i prosi. Potrafisz mówić o tym, co trudne, co ciężkie i prosić? Boga prosić, bo tu o modlitwę chodzi. Potrafisz z Nim tak szczerze, otwarcie o tym wszystkim rozmawiać? Zawsze powinni się modlić i nie ustawać. Przyjrzyjcie się waszej małżeńskiej, twojej ojcowskiej, twojej matczynej modlitwie. Zadbajcie świadomie w tym tygodniu o wiarę i o modlitwę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Amen.